Zatrzymaj się na chwilę, oddychaj. Jesteś tutaj i to nie jest przypadek. Pomiędzy myślą a rzeczywistością jest tylko energia. Twoje myśli nie są niewinne. Są początkiem wszystkiego. Każde słowo, które wypowiadasz, to drganie, wibracja, impuls wysłany w stronę przyszłości. Wszechświat nie ocenia. Nie rozróżnia, żartuje od czuje. Odpowiada dokładnie na to, co nosisz w sobie najczęściej. Jeśli w myślach ciągle widzisz brak, dostaniesz więcej braku. Jeśli w głowie powtarzasz nie dam rady, rzeczywistość zadba, żebyś nie dał. Ale jeśli choćby przez kilka minut dziennie zamkniesz oczy i poczujesz, że już masz to, czego pragniesz, świat zacznie ci odpowiadać inaczej, bo każda nowa rzeczywistość zaczyna się od jednej myśli, jednego słowa, jednego wierzę. W twoim umyśle jest wszystko. Tworzysz energią. Wybieraj mądrze. Zacznij dzisiaj od jednego zdania, które zmieni twój świat. Wszystko jest możliwe. Dla mnie też. I nie przestawaj.